Siemano. Kolejne zadanko, zadanie siódme. Zadanie za 2 punkty, bo mamy dwie części, 7.1, 7.2. Także zabieramy się do roboty. O, funkcja kwadratowa. Widzimy parabolę, wiemy, że to będzie funkcja kwadratowa. No i czytamy w kartezjańskim układzie współrzędnych. Po prostu w układzie współrzędnych. Kartezjański to taki zwykły XY, nic się nie dzieje, nie przejmujcie się. Przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej. Taki zwyczajny wzór ax kwadrat plus bx plus c. Przy czym wierzchołek tej paraboli ma współrzędne 5 minus 3. No to jest to miejsce. Faktycznie 5 minus 3. Jeden z punktów przecięcia paraboli ma współrzędne 4, 0. To jest ten punkt. I to jest koniec informacji. Mamy zadanie pierwsze. Podać zbiór wszystkich wartości funkcji. No tutaj musimy orientować się pomiędzy takimi pojęciami jak zbiór wartości, wartość, argument, dziedzina. No, zbiór wartości akurat jest taki dosyć prosty, czyli jest to pula wszystkich wartości, które nasza funkcja przyjmuje. No i teraz zadajemy sobie pytanie, czy nasza funkcja przyjmuje wartość na przykład tutaj między minus 4 a minus 5? Nie przyjmuje. Nigdzie się nasz wykres nie przecina. A w minus 7 nie przecina się. Dopiero przetnie się w minus trójce. Pierwsze miejsce, w którym dostajemy jakąś wartość, patrząc oczywiście od minus nieskończoności, czyli od dołu. I potem już, niezależnie jaką bym nie narysował prostą, zawsze będę dostawał dwa punkty przecięcia, czyli jakąś wartość dostaję, a zatem wielkie Y albo ZW, zbiór wartości, będzie równy. No i to będzie taki przedział, w którym zaczynamy minus trójką i lecimy do plus nieskończoności. Razem z minus trójką, no bo tak jak tutaj zresztą widzimy, ta minus trójka jest w naszym zadanku podana. Idziemy dalej. Zadanie drugie. Tutaj w ogóle 2 punkty można dostać za to zadanie. Także kurczę, grubo. Łącznie zadanie za 3 punkty. Chyba powiedziałem, że łącznie za 2, to nie, za 3. No i teraz wyznacz wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej. No to taki wzór funkcji w postaci kanonicznej trzeba w ogóle znać, ale jest w karcie wzorów. Nie jest specjalnie skomplikowany. Wygląda w taki sposób. No jedynie co trzeba wiedzieć, to co to jest A, co to jest P, co to jest Q.
No i teraz tak. P i Q to są współrzędne wierzchołka. No, wierzchołek mamy dany. To jest punkt o współrzędnych 5 i minus 3, a zatem P równa się 5, Q równa się minus 3. Czyli mogę już troszeczkę pójść do przodu, jeżeli chodzi o mój wzór. F od x równa się a, x odjąć 5, podniesione do kwadratu, dodać, wróć, odjąć 3. Prawie, prawie do końca udało nam się ten wzór wyznaczyć, brakuje nam literki a. Tutaj już byłby jeden punkt. Natomiast teraz tak, skąd wziąć brakującą literkę? Przede wszystkim powinniśmy wiedzieć, że a będzie większe od zera, bo nasza parabola jest skierowana ramionami w górę. Ale ile konkretnie wynosi? No, tutaj jest pewien problem, ale nieduży. Pamiętajcie, że zamiast f od x możecie równie dobrze napisać, że to się równa y. Tak, to jest takie samo. To oznacza to samo. I teraz, jeżeli ja mam jakiś punkt, mogę go wykorzystać i wstawić do mojego wykresu. Teraz tak, no mam punkt wierzchołek. Akurat tego punktu wstawiać nie chcę. Sprawdźcie dlaczego. Dlaczego jak wstawię punkt W do mojego wzoru, to mi to nie wyjdzie. My wstawimy inny punkt. No tu z treści zadania dostaliśmy jeszcze jeden z punktów. Jest to punkt 4, 0 i on już będzie jak najbardziej w porządku. Od razu może taka uwaga. Bardzo wiele osób by tutaj jeszcze znalazło jeden punkt o współrzędnych 6, 0 i generalnie akurat w tym zadaniu faktycznie to jest punkt 6, 0. Tylko szczerze mówiąc, bądźcie ostrożni z odczytywaniem tego typu informacji z rysunku, ponieważ na dobrą sprawę nic nie stoi na przeszkodzie, że to, że Wam się wydaje, że to jest akurat idealnie 6, 0, nie ma problemu, żeby to było 5,99 i 0. Akurat w tym przypadku tak nie jest, bo skoro to miejsce zerowe jest odsunięte od wierzchołka o 1, to kolejne również będzie odsunięte od 1, więc faktycznie będzie to szóstka. Tylko że to wiemy z informacji zadania, a nie z rysunku. No, na szczęście jest nieistotne. Wracamy do zadania, wstawiamy nasz punkt. Przypomnę, jest to punkt o współrzędnych 4, 0. No i piszę a 4 odjąć 5 do kwadratu minus 3 równa się 0. No i zwróćcie uwagę, dostajemy bardzo proste równanie do rozwiązania.
Przerzucę sobie tę trójkę na prawą stronę. Będzie teraz, przerzucę minus trójkę, ona będzie teraz trójką. I idąc dalej, a równa się 3. Minus 1 do kwadratu to jest 1, więc nie ma już czego liczyć. Udało się ustalić, ile wynosi parametr a. A zatem koniec zadania, prawda? No nieprawda. Polecenie jest naprawdę wyraźnie napisane. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej, a nie wyznacz kawałek wzoru w postaci kanonicznej i osobno parametr a. Zatem teraz to, co musimy zrobić, to już jest zapisanie tego wzoru w finalnej postaci. Funkcja Franek jest równa 3x minus 5 do kwadratu odjąć 3. To jest pełne rozwiązanie. Tutaj jest maks punktów. Broń Boże, żeby ktoś wpadł na świetny pomysł wymnażania tego i jakiegoś porządkowania. Polecenie jest precyzyjne w postaci kanonicznej, także nic więcej z tym nie robimy. To jest wszystko, co od nas chcieli. I tyle. 3 na 3 punkty. No i trudność zadania w skali 0-10. Jak byśmy je ocenili? Zbiór wartości to kurczę nie był specjalnie trudny do odczytania. No tutaj właściwie liczby też były banalnie proste. No nie no, 0 na 10, no nie no, bez jaj. Jak ktoś był chociaż na kilku lekcjach z funkcji kwadratowej, to powinien to zadanie rozwiązać. A jeżeli nie był, to nie powinien matury w ogóle pisać. I tyle. Spróbujmy jakieś zadanko ciekawsze stworzyć. Co mogę zrobić, żeby zadanie utrudnić? No tak jak się domyślacie, mogę liczby utrudnić. Rysuję sobie taką parabolę i powiem, że tutaj jest pierwiastek z 3 plus 1, tu jest pierwiastek z 2 plus 1. I to są współrzędne mojego wierzchołka. I dodatkowo powiem, że ten kolega, jak się nazywa Albert, to kolega Albert ma współrzędne 1 minus pierwiastek z 7 i tutaj 1 minus pierwiastek z 11.
No i takie zadanie praktycznie dokładnie takie samo, tylko niestety z o wiele gorszymi liczbami do liczenia. No i tutaj już trudność skacze, myślę, że spokojne 4 na 10, tylko przez to, że utrudniłem liczby. Ale poza tym nic się nie wydarzyło nowego. Jedyne co, to pamiętajcie zawsze, żeby podpisać osie układu współrzędnych, bo znam egzaminatorów czy nauczycieli, którzy podpiszą wam odwrotnie i wszystko będziecie mieli źle. Tu jest Y, tu jest X, teraz jest wszystko legalne, wszystko jest jasne. Zadanie domowe, spróbujcie ustalić te same odpowiedzi na te same pytanie, jak tutaj w zadaniu siódmym. No i mam nadzieję, że wszystko jest jasne, co tu się wydarzyło, jak takie zadanko zrobić. Trzymajcie się i nara.